Siemanko, z tej strony Rob... Jaki Robert? Siemanko, z tej strony Neko. Yy, czy jak tam wolicie, Dark Neko czy coś. No, z tej strony Neko, dziś sobie gramy w Minecrafta na serwerze, na serwerze, no, na serwerze yy, vertis kropka p l. Yy, w, yy, no, popykamy w Skywarsy. No, yy, no to, to, to zapraszam. Jesteśmy już na pierwszej arence. Dobra. Aj, Jesus. Pamiętam, jak w odcinku specjalnym zaciupałem kogoś tym kilofem. Ciekawe. O, diamentowym, ale... Dobra, już mamy coś tutaj lepszego. Więc no, ogólnie. Yy... No, taki set ten set bym powiedział. Taki set. Mm, mm, mm. Idziemy? No. No nie, no. Nie, no ci ludzie to nie, nie, nie. Mam dość. Mam dość, kończę z YouTube'em. Nie no, żartowałem. Aż takiego rage'u nie mam, ale naprawdę ci ludzie mnie do szału doprowadzeni. A ręki nie można zagrać normalnie, bo, bo ci ktoś wjeżdża z łuku, bam, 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 motherfucker, i nie żyjesz. Ech, no to zaraz się widzimy na no, no kolejnej, no mam nadzieję, że sobie dam radę. Kolejna ręka. Mam nadzieję, że nie będzie aż taka pechowa. <clears throat> No ale dowiemy się, jak ją zagramy. No i nie, nie no kurwa, jakieś słabe itemy. Nic się nie trafi, nie? Oj, no dobra, dobra, dobra i, i, i nie denerwujemy się dziś, spokojnie. Bułeczka do cholery. Eee. Nie bez cięć, nieprofesjonalnie, nie obchodzi mnie to. Jest wkurwiony ogólnie, nie? No kurna jasno, piździec. Się wku... Nie, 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 sorry. Ja mam normalnie takie rage, że nie. Nie, nie, spo, spokojnie, spokojnie. Spokojnie robimy, spokojnie. <sighs> Oddychamy i...
Rage. No patrzcie, ile ma F P S-ów, patrzcie, o gitara. Sam ten mm, komputer za pięć tysięcy, to się nie dziwię. Ech. Dobra, gramy taktycznie tym razem. Ym. Patrzymy, czy ktoś nie strzela. O, ho, ho, ho. No to dobra, to mi się podoba już ta rozgryweczka, chociaż nie do końca zawsze mogę. Dobra, morda, znaczy mordy, znaczy no zamordowany. No. <clears throat> Mm, dobra, nie wiem, co on chciał zdziałać. Nie mam pojęcia w ogóle. Okej, idziemy. Siedmiu zostało, żeby ja nikogo nie widzę. Znaczy tam na środku ktoś sobie jest, ale profesjonalnie, Optifine. Skąd, bo mnie stać? O, tam jest jakiś typ. Cio. Siema! Co ty robisz? Jeju. Umarł? Umarł, dobra. <clears throat> Teraz no już dobrze idzie mi. Mi ktoś pleców nie zrobił, nie? Bo to nie będzie zbyt fajne. Siemanko, jestem Wertes, no. Prawilnie. <clears throat> Dobra, idzie, idziemy tam? Ano? No, koleś sobie most robi na ten środek, to ja mu pomogę. Będę taki fajny człowiek. Będę pomagał ludziom. Nie wiem, zdechnąć. Siema! Siema, typie. Plecy, plecy. No. O, cholera, jeszcze drugi. Wypadł? Nie wróci? Nie wróci. No i, pra no i to prawidłowo, nie? <laughs> Okej. Mm. Kończymy z tym wertezem. Prawidłowo. Czy tu mamy lepsze rzeczy? Czekaj. O, to. I to. No i, i teraz prawidłowo jest. <clears throat> Dobra, tam jest jakiś typcio. To idziemy do tego pana. A gdzie on w ogóle jest? Yy, widzimy jego nick tylko. O, tam.
Aha, tam jeszcze dwóch jest. Dobra. A poskramiać cztery ofiary. O, luju. A to spróbujmy sobie zrobić dobrą arenkę dziś. Tak, na odcineczku, niech będzie dobrze. Raz chociaż. Yy, nie chcę się wtrącać w dramę, ale muszę was zabić. Dobry. Drugi, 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 oraj, oraj, oraj. Orał. Hech. Dobra. Orał, kurde. <clears throat> Znaczy on... Dobra, nie, nie wiem. Ile? O. Dobra, jako iż mi się nie chce dalej nagrywać, no to się żegnam z wami, mordeczki. Sojusz z wami. Yy, Diaksy z wami, niech moc będzie z wami, no, Star Warsy. No to do zobaczenia. Du, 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 du. Zapraszam do subskrybowania kanału, yy, łapkowania filmu i, i inne rzeczy, nie wiem. No, no to zapraszam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Piona.